W tej chwili, proszę Państwa, przystępujemy do obrad sesji gminy Raszyn. Przyjęcie porządku obrad. Czy ktoś z Państwa radnych chce wprowadzić zmiany w porządku obrad? Proszę, Pan Przewodniczący Komisji Budżetu Dariusz Marcinkowski.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, mam wniosek o zdjęcie z porządku obrad uchwały numer jedenaście porządku obrad dzisiejszej sesji. Uchwała dotyczy wyrażenia zgody na udzielenie bonifikaty od opłat za przekształcenie prawa użytkowania wieczystego w prawo własności nieruchomości. I w miejsce tego punktu chciałbym umieścić w porządku obrad uchwałę w sprawie wydawania Gazety Samorządowa, Samorządowej, Samorządowej oraz innych publikacji i wydawnictw finansowych przez gminę Raszyn. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać w sprawie porządku jeszcze głos? Nie widzę, czyli głosujemy nad pierwszym wnioskiem: zdjęcie z porządku obrad uchwały w sprawie wyrażenia zgody na udzielenie bonifikaty od opłaty za przekształcenie prawa użytkowania wieczystego w prawo własności nieruchomości. Kto z Państwa radnych jest za zdjęcie z porządku obrad tej uchwały? dwanaście osób za. Kto się wstrzymał? Jedna osoba się wstrzymała. Kto jest przeciw? Uchwała, wniosek został przyjęty. Przystępujemy do głosowania nad wnioskiem wprowadzenie uchwały do porządku obrad w sprawie wydawania Gazety Samorządowej oraz innych publikacji i wydawnictw finansowych przez gminę Raszyn. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem uchwały do porządku obrad? dziesięć osób za. Kto się wstrzymał? Dwie osoby się wstrzymały. Kto jest przeciw? Jedna osoba przeciw. Uchwała została wprowadzona do porządku obrad. Tak jak Pan Przewodniczący Komisji proponuje wprowadzić do punkt jedenasty. W tej chwili przegłosujemy porządek obrad z wprowadzoną zmianą. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad? trzynastoma głosami jednogłośnie uchwała została, porządek obrad został przyjęty.